Cześć bliźnięta, witam Was w Tarocie na pierwszy kwartał 2026 roku. Zobaczymy sobie, jak styczeń, luty i marzec się przedstawiają, jeśli chodzi o ogólną energię, co może się wydarzyć w tych miesiącach. No i oczywiście, co w pracy i w relacjach. Zacznijmy od stycznia. Szóstka buław, co jeszcze w styczniu może się wydarzyć, ponieważ już jest prawie połowa, więc co jeszcze w styczniu? Szóstka buław mówi, że sukcesy jakieś się pojawiają u Was. Może mówić o jakichś spotkaniach, o tym, że możecie uczestniczyć w jakichś być może randkach, a może po prostu wyjściach, zaproszeniach, możecie być zapraszani gdzieś. Natomiast ogólnie szóstka buław jest kartą sukcesu, więc możliwe, że dopniecie swego jeszcze w styczniu. Być może ktoś z Was będzie chciał założyć własną działalność, a może być tak, że po prostu będziecie się starali o awans, o jakąś premię. No i tutaj jak najbardziej jest to karta, która mówi o tym, że jest na to duża szansa. Może niektórzy z Was będą w ogóle starali się o pracę. No więc też tutaj jakieś powodzenie. Może ktoś będzie czekał na oświadczyny, też może się to zrealizować, więc jeszcze dużo bardzo ciekawych wydarzeń przed Wami w styczniu. No zobaczmy, jak praca w takim układzie. Królowa buław, jak najbardziej pokazują się energie, które mówią o być może jakiejś ważnej rozmowie właśnie z szefową na bardzo ważne dla Was tematy. Trzeba być pewnym, na pewno zdecydowanym, odważnym, zabierać głos w pewnych kwestiach, w jakichś sprawach dla Was istotnych. Jeśli chcecie jakiegoś awansu, sukcesu, po prostu się o to upomnijcie, rozmawiajcie w tym temacie, więc tutaj też się to pokazuje. Królowa buław może sugerować ważne rozmowy, może jakieś ważne rozmowy z kontrahentami, stąd jakieś spotkania, omawianie czegoś. No, chodzi o to, żeby iść do przodu, żeby działać. To jest bardzo ważne. Macie energię działania pokazane, jeśli chodzi o pracę, więc też warto nie stać w miejscu, tylko jednak rozmawiać, przeprowadzać jakieś konsultacje, negocjacje, rozmawiać. Natomiast jeśli szukacie pracy, no to oczywiście pokazują się jakieś rozmowy. Jest duża szansa, że zdobędziecie no, jakąś pracę, jakaś oferta może się pojawić i będziecie na jej temat rozmawiać. A zobaczmy, co w miłości. Ósemka kielichów. No, jakieś zmiany w relacjach się pokazują, aczkolwiek, tak jak powiedziałam, niektórzy z Was jakieś oświadczyny, jakieś rozmowy, wyjścia. Możliwe, że będziecie zmieniać na przykład swoją relację, oczywiście na plus. Czyli możecie zacząć wychodzić. Jeśli do tej pory nie wychodziliście, na przykład raczej byliście domatorami, no to jeszcze w styczniu zaczniecie gdzieś tam chodzić. A może gdzieś będą jakieś zaproszenia, też będziecie szli gdzieś. A może w rodzinie będą okazje do tego, żeby właśnie też spotkać się z wszystkimi, o czymś porozmawiać, więc też tutaj jak najbardziej korzystajcie z tego. W ogóle ósemka kielichów mówi o tym, że może będziecie chcieli gdzieś wyjechać albo będziecie rozmawiać w tym miesiącu jeszcze o jakiejś podróży, wyjeździe, więc też możliwe jakieś załatwienia w tym temacie, rezerwacje być może, a może po prostu gdzieś pojedziecie faktycznie. Natomiast ósemka kielichów mówi o tym, że zostawia się za sobą złe energie, złe emocje, złe jakieś relacje, że nie chce się do tego wracać. Więc tutaj, jeżeli uważacie, że wasza relacja na przykład utknęła w miejscu, że nic się nie dzieje, no to w szóstce buław zaczyna się dziać, więc jeszcze można wszystko w jakiś sposób, okiełznać, jeszcze można rozpocząć wszystko, można jeszcze pozbyć się jakichś, tak jak mówiłam, złych energii, złych emocji, złych jakichś nawyków, jakichś kłótni, nieporozumień, od tego po prostu odejść. I można się tutaj pogodzić, więc są szanse na negocjacje, na pogodzenie, na to, żeby porozmawiać o tym, co mogłoby być dobre, o tym, żeby relacja mogła ruszyć z miejsca, więc tutaj też się to pokazuje. Jest też bardzo pozytywne energie. Natomiast jeśli chodzi o osoby, które szukają miłości, możecie spotkać taką osobę, tylko nie bójcie się zmian, nie bójcie się po prostu iść do przodu, spotykać, rozmawiać, szukać, gdzieś tam umawiać się, więc jeżeli nie zamkniecie się na takie rzeczy, no to jak najbardziej jest szansa na to, że ruszycie do przodu, że zrobicie ten krok do przodu, że kogoś spotkacie, poznacie, no i że się będzie Wam układać jakoś, tak? Jakieś relacje. No zobaczmy. Niektórzy mogą nawet spotkać jeszcze kogoś, z kim pomyślą o czymś poważnym. Natomiast zobaczmy, jak luty. Kapłanka, no mówić może w lutym o w pewnym sensie z jednej strony o dużej intuicji, czyli o dużej mądrości, o intelekcie. Być może niektórzy będą postanowicie w lutym się uczyć czegoś, może jakieś kursy szkolenia, a może po prostu do jakiejś szkoły pójdziecie. Niektórzy mogą mieć jakąś rozmowę też tutaj o pracy, jeśli już o tym mówimy. W ogóle kobiety będą miały dla Was znaczenie w lutym, w takim kontekście, że matka, siostra lub przyjaciółka będą bardzo istotne, ważne, mogą być osobami, które w jakiś sposób Was wspierają. W lutym możecie korzystać w ogóle z pomocy osób, którzy będą doradzać w czymś, pomagać, wspierać. Więc tutaj możecie się też doradzać takich profesjonalnych osób, jak psycholog na przykład, psychoterapeuta, więc też tutaj możecie korzystać z takich energii.
Natomiast kapłanka może mówić o sekretach, tajemnicach, że w lutym być może czegoś się dowiecie, a może to Wy będziecie osobą, której ktoś powierzy jakieś sekrety, tajemnice. Więc no, chodzi ogólnie o dyskrecję, o to, żeby o czymś nie mówić. Więc w lutym no, nie należy się spieszyć, zwłaszcza jeśli chodzi o mówienie. Raczej luty to wygląda na taki miesiąc, gdzie na spokojnie trzeba podchodzić do pewnych kwestii, pewnych spraw, bardzo spokojnie, przemyśleć wszystko, przeanalizować, no ewentualnie doradzić się i dopiero wtedy podejmować decyzję. Natomiast raczej nie działać pochopnie, nie spieszyć się z czymś. Tutaj raczej trzeba trzymać no, nerwy na przykład na wodzy, być cierpliwym na pewno, ale też patrzeć na to, co się dzieje w lutym, bo tu możecie coś zobaczyć ciekawego, może jakąś sytuację, może jakąś osobę, coś możecie tutaj zauważyć lub zacząć zauważać, więc no, luty może być takim miesiącem trochę rozpoznania jakiejś sytuacji, na których Wam zależy lub osób, na których Wam zależy również. No dobrze, zobaczmy jak praca. Sprawiedliwość, dokładnie. Jak sobie coś tam rozpoznacie, jak sobie zaczniecie budować pewne rzeczy, no to tak będziecie mieć. Jeżeli się postaracie o jakąś umowę lepszą, jeżeli będziecie podejmować się jakichś, może nie tyle działań, ale na spokojnie podchodzić do pewnych kwestii, czytać wszystko, to jak najbardziej tu się pokazuje. Jakieś kursy, szkolenia mogą być również w kwestiach zawodowych, podpisywanie jakichś umów, załatwienia jakieś również się pokazują, podejmowanie jakiejś decyzji w ogóle, ale na spokojnie, jeżeli będziecie chcieli podjąć jakąś decyzję, może ktoś o zmianach, może ktoś o na przykład jakimś urlopie, albo po prostu będziecie chcieli kogoś doradzić w jakichś kwestiach właśnie zawodowych, no to to jest właśnie tu pokazane. Podejmowanie jakiejś decyzji też, być może ostatecznych, może też na przykład godzenie się z kimś, jeżeli byliście skłóceni na przykład w pracy, coś nie pasowało Wam, no to tutaj bardzo formalne podejście do pewnych spraw, pewnych rzeczy też bym powiedziała w lutym. Natomiast jeśli chodzi o osoby szukające pracy, jest szansa na podpisanie umowy, szansa na jakąś rozmowę, czyli no jest szansa na jakąś pracę. Natomiast zobaczmy jak relacje. Trójka mieczy. Trójka mieczy, no mówię o intuicji kapłanka, tak? Natomiast tutaj macie w połączeniu z tą trójką mieczy może być tak, że wasza intuicja będzie bardzo dobra w tym miesiącu i należy jej słuchać. I zwłaszcza jeśli chodzi o sprawy właśnie relacji. Z tego względu, że tu może być jakaś kwestia jakiegoś smutku. Może być kwestia zdrady, może być tak, że dowiecie się czegoś, zobaczycie coś. Dlatego mówię sekrety, tajemnice, jeszcze trójka mieczy do tego, gdzieś gdzie są zranienia, zranione serce, no trzecia osoba, kapłanka, sekrety.
Może być osobą tajemniczą, którą się ukrywa, więc no może być tutaj jakaś relacja trójkowa, u kogoś może się pojawić, ale u innych osób może być tak, że po prostu no, dowiecie się jakiejś prawdy. Może ona być bolesna, może być trudna, może tutaj chodzić o rozstanie, może chodzić o jakieś nieporozumienia, ale nieporozumienia będziecie zwalczać, tak? Będziecie o nich rozmawiać albo bynajmniej będziecie wysłuchiwać. Może być tak, że na przykład będziecie po prostu takim przyjacielem partnera i będziecie wysłuchiwać jakichś przykrości również, które jego dotknęły, więc tutaj też no, jest taka kwestia, no, kwestia taka doradcza, czy po prostu wysłuchania tej osoby, więc też jest to możliwe, ale ogólnie powiedziałabym, że w relacjach mogą być trudne momenty, trudne chwile w lutym, że możecie zobaczyć więcej niż byście chcieli, dowiedzieć się więcej. Intuicja może Was bardzo dobrze prowadzić po różnych kwestiach, sprawach. Tu możecie coś zacząć dostrzegać w relacji, czego wcześniej nie widzieliście i mówię tutaj o jakichś negatywnych sytuacjach, negatywnych zdarzeniach. Jeśli jesteście singlami, szukacie relacji, no to powiedziałabym, że możecie się zawieść na niektórych relacjach, dlatego no, trzeba tak na chłodno podchodzić w lutym do relacji, poznawać ludzi, nie oddawać im od razu swojego serca, nie ufać im od razu, owszem, wysłuchać, budować coś, tak, zwłaszcza jeśli ktoś fajny się pojawi, aczkolwiek mieć takie ograniczone zaufanie, bo no, pokazuje się tutaj, że ten ktoś może Was zdradzić, oszukać, może się okazać po prostu nie taką osobą, za jaką Wy go uważaliście, czy ją, więc no tutaj trzeba podchodzić delikatnie i ostrożnie do relacji, żeby się po prostu nie zawieść. Natomiast zobaczmy, jak marzec. 8 monet. 8 monet mówi o tym, że no, w marcu może być duże zaangażowanie, dużo pracy na przykład. Zaraz zobaczymy, jak się pokazuje praca, ale ogólnie możecie się angażować na przykład w jakieś relacje, możecie się angażować w jakieś prace dodatkowe, jakieś oferty, fuchy. Tu może być w ogóle dużo obowiązków, zobowiązań, na przykład wobec rodziny. Może chodzić o kursy, szkolenia, ktoś może się uczyć po prostu, przygotować do jakiegoś egzaminu lub uczyć jakiegoś fachu. Ktoś może tutaj coś wytwarzać, robić, więc działać, ogólnie działanie, ale takie korzystne. Tutaj też pokazuje się, że niektórzy z Was no, będą bardzo zafascynowani pracą, bardzo mocno zaangażujecie się właśnie w jakieś projekty, przedsięwzięcia, w pracę w ogóle, więc też się to tutaj pokazuje dosyć mocno. Oczywiście zaangażowanie w relacje również, więc będzie może komuś na kimś mocno zależeć, może jakieś przeprosiny, będziecie po prostu chcieli też może coś pozmieniać w swoim życiu w marcu, no i tutaj też będziecie mocno starać, a może po prostu jakieś przygotowania do jakiejś uroczystości, do jakiejś rocznicy, no kto wie. Zobaczmy w takim układzie jak praca.
No tak, dziesiątka buław mówi o tym, że może być ciężko, dlatego w pracy może być bardzo dużo, co nie jest oczywiście negatywnie odbierane, ale może być bardzo dużo pracy. Bardzo dużo może być klientów, możecie mieć bardzo obfity no, taki czas w pracy, kiedy dużo się będzie działo i dlatego dziesiątka buław, że macie już dość tego, więc tutaj faktycznie może być też tak, że bierzecie na siebie dużo, tak? Dużo pracy, bo po prostu no, chcecie się wykazać, angażujecie się w jakieś dodatkowe nawet projekty, dodatkowo może po pracy ktoś zostaje. Ciężki czas, bo jest dużo pracy, nadmiar pracy. No dziesiątka buław może mówić, że ktoś może być nawet wykończony tą pracą i to się tu pokazuje bardzo dobrze. No, z jednej strony bardzo dobry czas, na przykład jeśli macie własną firmę i macie bardzo dużo zleceń, kontraktów, no więc możecie się wykazać, no możecie gdzieś być polecani, więc no, z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony po prostu ta praca Was może bardzo mocno, no, bardzo mocno zaangażować i będziecie tylko no, zawodowo się zajmować, a gdzieś tam utracicie jakąś równowagę między po prostu życiem osobistym, bo się bardzo dużo możecie w marcu poświęcić tej pracy. Może być tak, że ktoś może mieć dość właśnie tego, może być wykorzystywany, czy możecie mieć poczucie, że jesteście wykorzystywani właśnie, bo wszystko na waszej głowie, bo to wy musicie pozałatwiać różne rzeczy, więc tutaj w tej pracy też może być takie odczucie, dlatego no, może należałoby też coś zmienić, przystopować trochę, a może po prostu zlecić pracę komuś innemu. Może wziąć jakieś firmy z zewnątrz, no wszystko zależy od sytuacji, wiadomo, w jakiej się znajdujecie, ale no, pokazuje się taki czas, może dla niektórych trudny, ale bardzo, bardzo może przynosić duże zyski, natomiast no, możecie być bardzo mocno zaangażowani w tą pracę. Natomiast jeśli chodzi o osoby szukające pracy, może być to też czas, kiedy będziecie się angażować w poszukiwania pracy, oferty, no a chodzić będziecie po spotkaniach, a na przykład nie będzie takich efektów, jakie byście chcieli. Ktoś może mieć już też dość tego, że szuka, szuka, szuka i nic nie może dla siebie znaleźć, albo żadna z ofert nie spełnia jakichś oczekiwań, więc też tutaj jest taka sytuacja pokazana. Bardziej poszukiwanie, angażowanie się w te projekty, może w jakieś rozmowy, a nic z tego nie ma. Więc gdzieś tutaj też taka kwestia. Natomiast relacje, no to co powiedziałam przed chwileczką, że właśnie praca bardzo mocno Was będzie absorbować w marcu i faktycznie widać to od razu na relacjach, bo jest piątka monet, czyli brak. Brak zainteresowania, brak czasu dla partnera, dla domu, dla dzieci, po prostu niby angażujecie się, próbujecie coś robić, ale no nic z tego nie wychodzi, no bo angażujecie się cały czas w pracę, tak? Może być tak, że po prostu nie będziecie mieć czasu na właśnie rodzinę, na partnera, na dzieci, na w ogóle na jakieś inne zobowiązania w domu. Może być tak, że tak mocno zaangażujecie się w jakieś właśnie projekty, przedsięwzięcia, że po prostu nawet nie będziecie tu patrzeć, że należy coś opłacić, że należy się zainteresować pewnymi kwestiami. Tak jakbyście po prostu się interesowali, coś robili do pewnego momentu, a potem po prostu jakby no, przychodzi na przykład ta praca i tutaj się angażujecie mocno. Ogólnie piątka monet mówi o tym, że będzie jakieś poczucie braku, może braku finansów, może braku właśnie ciepła, braku zainteresowania, że będziecie to odczuwać, że no niby ktoś się tu będzie starał, ale jednak może nie tak bardzo, albo ktoś może nie zauważać starań partnera czy partnerki, więc też tak może być. No i stąd takie wnioski, a wcale tak nie musi być, że ten partner czy partnerka się nie interesuje. Po prostu tutaj jest pokazany, no, że może być taki trudniejszy moment dla Was w marcu jakiś, gdzie po prostu partner czy partnerka będą się angażować w relacje, natomiast to nie będzie tak zauważalne, albo no nie będzie to na takiej płaszczyźnie, na jakiej Wy byście chcieli, więc gdzieś tam no, te efekty, może na nie trzeba poczekać po prostu dłużej, a nie będą one przynosiły od razu jakichś efektów, które byście chcieli, żeby przynosiły, więc gdzieś tutaj będzie jakieś poczucie właśnie tego braku. Natomiast może być tutaj na przykład brak w dogadywaniu się, mimo tego, że ktoś się stara, stara i cały czas coś robi, może przynosi fajne prezenty, to jednak nie ma ciepła na przykład w rozmowie, tak? Czy jakoś nie ma czasu, żeby pogadać między sobą, więc też tak może być. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię singli, no to tutaj się pokazuje, że no jest, że też możecie się starać, szukać, możecie gdzieś pisać do kogoś, no mogą być też jakieś spotkania, a z drugiej strony może być cisza, ktoś się nie będzie odzywał albo nie będzie zainteresowany po prostu, więc też no, możecie się spotykać trochę z takim murem w pewnym sensie, więc no, może być tak, że mimo starań nic na przykład nie wyjdzie z jakiejś relacji, albo nie będą to takie relacje, jakich byście się spodziewali. Życzę Wam fantastycznego tego kwartału, tak, pierwszego. Mam nadzieję, że tylko te pozytywne scenariusze się będą realizowały. Zresztą będziemy jeszcze przeglądać te miesiące dokładniej, tygodnie i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Pozdrawiam, cześć!